Cześć, witajcie w trzecim już odcinku serii filmów, w których obnażam manipulację pana Karola Modzelewskiego na temat Konfederacji. Zaczynamy.
Bo są jedyną partią spoza systemu. Być może jest gdzieś na świecie jakiś system, do którego nie należy Konfederacja, ale na pewno nie jest to system rządzenia w Polsce. No to po kolei. Zacznijmy od Anny Siarkowskiej, która należy do Konfederacji, a wcześniej do Suwerennej Polski czy do klubu poselskiego PiS. I pani Anna musiała być za młodu nie lichą gimnastyczką, ponieważ jeszcze będąc w PiS głosowała za pięćset plus, za osiemset plus, za trzynastą i za czternastą emeryturą. Podatkiem bankowym broniła Czarnka, broniła Sasina. No i teraz to głosowanie jej w obrębie systemu i za systemem trzeba pogodzić z tym, że teraz ma być buntowniczką, która walczy z systemem. Tego szpagatu się nie da zrobić. No ale pewnie jej głosowanie były wyjęte z kontekstu.
Pani Anna Siarkowska tak bardzo jest za systemem, że w tym trzydziestodziewięciominutowym materiale, który jakbyście chcieli sobie przesłuchać, tłumaczy, że tak powiem, w jakich, w jakich sprawach była przeciwko systemowi, jaki w Polsce powstawał i w jakich sprawach się nie zgadzała z PiS-em, dlatego z niego odeszła. Dzięki głosom między innymi pani Anny Siarkowskiej nie weszły w życie takie ustawy jak Piątka Kaczyńskiego przeciwko rolnikom, nie weszły takie ustawy jak ustawa a propos segregacji sanitarnej, która miała nas segregować na podstawie tego, jakie szczepienia na jakie choroby przyjęliśmy. Głosowała przeciwko ustawie a propos Bezkarność Plus, która miała powodować, że urzędnicy podejmujący decyzje niezgodne z prawem w trakcie kowida mieli nie, po, nie, nie mieć za to odpowiedzialności. Następnie głosowała przeciwko ustawie, która miała pozwolić na mrożenie majątków Polaków pod pretekstem wojny na Ukrainie. Głosowała przeciwko ustawie Lex Tusk, która miała badać wpływy rosyjskie. I przez te wszystkie głosowania przeciwko, niezgodne z dyscypliną partyjną, została usunięta z Komisji Administracji Spraw Wewnętrznych. Odeszła samodzielnie z PiSu, nie została z niego wyrzucona. Również dlatego, że nie podobała jej się polityka proeuropejska pana premiera Mateusza Morawieckiego, która objawia się między, tym, między innymi tym, że pan Mateusz Morawiecki zgadzał się na unijne podatki, na fundusz K P O, na legalizowanie imigracji. Dlatego pani Anna Maria Siarkowska sama odeszła z PiSu i była tak bardzo systemowym politykiem, że głosowała przeciwko wielu ustawom, które tak naprawdę ten system miały dużo bardziej zaostrzyć i pogorszyć. Możecie sobie posłuchać wypowiedzi pani Siarkowskiej w tym materiale, również wypowiedzi posłów Ruchu Narodowego czy działaczy Ruchu Narodowego, którzy panią Siarkowską do Ruchu Narodowego przyjęli. No, posłuchajmy, co pan Karol ma dalej do powiedzenia.
Kolejnym czempionem, który miałby przewracać stolik z Konfederacji, jest Przemysław Wipler, dawniej poseł PiS, którego kariera rozpadła się po tym, jak narąbany jak Messerschmitt wdał się w bójkę z policjantami. Zgodnie z doniesieniami dziennikarzy, Przemysław Wipler jest mózgiem, który stoi za Sławomirem Mentzenem i wprowadza go w świat polityki. Czyli człowiek, który był przyspawany do stolika, był esencją tego systemu, teraz uczy Sławomira Mentzena polityki. To tak jakby rzeźnik uczył dzieci, jak robić burgery z soi.
No ale dobra, sprawdźmy dalej, jak
Pan Przemysław Wipler. Pan Przemysław Wipler nie wdał się w bójkę z policjantami, co widać na tym e, nagraniu. Jakbyście chcieli, to zachęcam, żebyście sobie to przeanalizowali. Pan Przemysław Wipler zainterweniował w momencie, kiedy policja chciała zawinąć jego, tak jak pan Karol powiedział, nietrzeźwego kolegę, e, być może słusznie, natomiast pan Przemysław zainterweniował, e, przez co policja zaczęła pana Wiplera po prostu atakować. Widać na tym nagraniu to bardzo dobrze, jak chcecie, to sobie obejrzyjcie, więc jeżeli osoba, która interweniuje w momencie, jak mu zawijają kumpla, jest postrzegana negatywnie, no to coś jest chyba nie tak, nie? Jak mi by zawijali kumpla, też bym raczej interweniował i na tym nagraniu doskonale widać, że pan Przemysław Wipler nie, inter- nie interweniuje w agresywny sposób, który miałby dać podstawy policji do tego, żeby potraktowała go w taki sposób, w jaki go potraktowała i powtarzam, pan Przemysław nie wdał się w bójkę z policją, co możecie sobie obejrzeć na tym nagraniu, wystarczy, że wpiszecie sobie w YouTubie tę frazę. Natomiast posłuchajmy jeszcze wypowiedzi pana Przemysława Wiplera a propos tego, jak to wyglądało z jego perspektywy, co zresztą na tym nagraniu możecie sobie obejrzeć, że zgadza się z faktycznym przebiegiem sytuacji.
Czy ten najdłuższy chyba na świecie kac jeszcze pana trzyma, czy się skończył już?
Pani, sprawy tamtej historii, która bardzo poważnie wpłynęła na moje życie, to będę się z nimi borykał w ten czy inny sposób do końca życia. Niemniej jednak najgorsza była ta pierwsza faza, kiedy relacje medialne radykalnie odbiegały od tego, co naprawdę się wydarzyło i można powiedzieć, ja poczułem, jak spada mi kamień z serca w momencie, w którym polska opinia publiczna, Polacy mogli zapoznać się z filmem dotyczącym przebiegu tamtych zdarzeń.
Mhm.
W momencie, gdy dwoje, dwa bardzo o, mające duże nakłady dzienniki, tak, dokładnie.
Chodzi panu między innymi o te sceny, tak?
Kiedy było jasne, że ja nikomu nie zrobiłem krzywdy, nikogo nie uderzyłem, nikogo nie, nie pchnąłem, e, nikomu nic nie zrobiłem. Co więcej, widać na pełnym nagraniu, że to się wszystko zaczęło od pobicia mojego kolegi, za które funkcjonariusz, który tutaj interweniuje, został ukarany.
No tak, ale panie pośle, pan został, ale...
Za zgazowanie i pobicie mojego kolegi został ukarany naganą z wpisem do akt na rok.
Mhm.
Ja, policjant, a ja za to...
Policjant, tak? Ale pan ma, ale pan ma też wyrok.
A ja za to, że interweniowałem w tej sprawie, zapytałem, dlaczego biją mojego kolegę i próbowałem, to krótko mówiąc, doprowadzić do tego, że przestaną go bić. Za to e, zostałem, można powiedzieć, sąd, gdy miał do zderzenia nagranie wideo i wypowiedzi policjantów, uznał, że bardziej wiarygodne są wypowiedzi policjantów niż to, co widać na zapisie wideo.
To nie była obrona ze strony posła Wiplera, bo to on był osobą wulgarną, eskalującą przemoc, nie był to bierny, a czynny opór. Czytam to, co mówił pan sędzia, a prokurator, no to tak malowniczo. Linia obrony oskarżonego rozpadła się niczym Austro-Węgry, panie pośle.
Nie mam tutaj w sumie już więcej do dodawania, jeżeli chodzi o komentarz do tamtej historii.
Ja wiem, ale to, to zamknijmy
Na tym zakończmy. Te wszystkie sceny możecie sobie obejrzeć na tym filmie i zobaczyć, kto zaczął tą, tą bójkę. Nawet jeżeli pan Wipler w sposób wulgarny się odzywał do funkcjonariuszy, to chyba nie jest powód, żeby go zaczęli okładać tak jak na tym nagraniu. To się w głowie nie mieści, co tam się działo. Nie będę wam tego pokazywał, jak chcecie, to sobie sami to przeanalizujcie. Przechodząc dalej do działalności pana Wiplera w PiSie, bo to jest główny zarzut, jak rozumiem. Pan Przemysław Wipler został wybrany w październiku dwa tysiące jedenastego roku z list PiS, po czym w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku samodzielnie odszedł z PiSu i założył własną wtedy, nie pamiętam, czy to była partia, czy, czy fundacja republikańska, dokładnie nie pamiętam. I teraz tak, słowa Przemysława Wiplera na temat jego członkostwie w PiSie mniej więcej można sparafrazować tak, że dało się nabrać po prostu PiSowi, że będzie w stanie coś, będąc jego członkiem, zmienić a propos gospodarki i sam z niego wyszedł w momencie, kiedy zobaczył, że po prostu to, to się nie uda. Więc esencja systemu Przemysław Wipler, który według pana Karola zakończył swoją karierę polityczną po bójce z policją, dlatego po trzech latach na łamach Polsatu <laughs> o tym, o tym opowiada i później przystępuje do kolejnych partii, na przykład teraz właśnie do Nowej Nadziei Sławomira Mentzena. I teraz tak. Pan Wipler to nie jest osoba, która chce robić burgery, tylko co najwyżej osoba, która jest architektem i zna słabe punkty systemu. W momencie, kiedy pan Wipler był członkiem PiSu, to on nie, nie budował z nimi rządu po pierwsze, a nawet jeśli, to to nie jest osoba, która smaży burgery i teraz chce je smażyć inaczej. Tutaj odnosząc się do porównania pana Karola, tylko to jest osoba, która nawet jeżeli miałaby jakąś wiedzę na temat tego, jak wygląda struktura państwa, no to to jest architekt, który zna jego słabe punkty i może je wykorzystać w walce o swoje ideały, bo jeżeli pan Wipler miałby poglądy pisowskie, no to by nie odchodził z PiSu, tak? On odszedł z PiSu, ponieważ PiS nie miał wolnorynkowych poglądów i chciał wolnorynkowe poglądy realizować. Skoro stwierdził, że nie da się ich realizować w PiSie, to z PiSu odszedł. Więc w jaki sposób pan Wipler budował system? Bo był posłem PiSu przez półtorej roku, no to trochę za mało, żeby można było kogoś okrzyknąć, okrzyknąć osobą, która buduje system, prawda? Przejdźmy dalej.
Jak wygląda ta walka z PiSem? Ano bardzo ciekawie. W mailach, które wyciekły ze zhakowanego konta Michała Dworczyka, kiedy był szefem kancelarii premiera Morawieckiego, a których autentyczności nie podważa sam Dworczyk, znajdziemy konwersację, w której obecny poseł Konfederacji Stanisław Tyszka miał w dwa tysiące dziewiętnastym roku powiedzieć Dworczykowi, że Konfederacja musi się uwiarygodnić jako wróg systemu i PiSu, więc będą
Chwila, chwila, chwila. Panie Karolu. Gdzie tu jest napisane, że Konfederacja ma się uwiarygodnić? Po pierwsze, mamy datę. Marzec dwa tysiące jedenasty, przepraszam, marzec jedenasty, marzec dwa tysiące dziewiętnasty, mamy datę podaną u góry, tak? Po pierwsze. Po drugie, pan Tyszka startował wtedy razem z Kukizem z list P S L u. Przeczytajmy całego maila. Sprawa z Kukizem, z Kukizem wygląda tak. Projekt ustawy jest złożony. Umówiłem się dziś na następujące terminy. Pierwsze czytanie, drugie i trzecie. Poseł sprawozdawca Rzymkowski. Kukizy zadowolony. Tyszka, podkreślając, że muszą się uwiarygodnić, Kukizy muszą się uwiarygodnić i że to nic osobistego, obiecał, że będzie się uwiarygadniał, atakując rząd in corpore, a nie personalnie. Zobaczymy. Zarówno Kukiz, jak i P J K, nie wiem co to jest, zaakceptowali Piotrka Lussę, ale jest mały problem, on sam niezbyt się pali do kandydowania. On i jego środowisko są dla nas sporą szansą po wyborach do Sejmu, więc trzeba go docisnąć. To cały czas jest mowa o P S L-u i o Kukizie, nie o Konfederacji. To jest bardzo duża nadinterpretacja, panie Karolu, i tutaj trochę pan popłynął z mówieniem o czymś takim. I PiS, politycy PiSu, Dworczyk pisząc to do Morawieckiego, po prostu dbał o to, aby w sytuacji, kiedy będą potrzebowali organów na przeszczep do PiSu, po prostu dbał o to, żeby te organy sobie już gdzieś tam, prawda, przygotować. I nie jest a propos Konfederacji pisane, więc trochę pan popłynął, panie Karolu.
Atakować rząd, ale nikogo osobiście. Według jednego z tych maili Winnicki, do niedawna główna postać w partii, miał w dwa tysiące dwudziestym obiecać PiSowi tonowanie ataków. Mieli się też umówić na rozmowę o kooperacji po wyborach.
Przeczytajmy tego maila, umknął mi. Zobaczmy, co tam jest napisane. Nie zdawajmy się tylko na parafrazę pana Karola, bo jak zobaczyliśmy przed chwilą, to lubi sobie dopowiadać trochę.
Tonowanie ataków.
Winnicki od, oddzwonił, mówi, że wszystko gra, tylko mają jako narodowcy duże ciśnienie od korwinistów oraz części frakcji narodowej, która twierdzi, że my świetnie rozgrywamy całą sytuację i oni tracą wyborców. Więc cisną na Winnickiego i Bosaka, aby nas atakowali, a oni i tak to tonują. Przynajmniej tak mówi. Jak go podprowadzałem w sprawie naszego ostatniego spotkania, to okazuje się, że to jakiś fake, bo on nie ma żadnych pretensji do nas. Wiele wskazuje na to, że info o naszym spotkaniu wyszło z ich środowiska, bo powiedział, że rozmawiał o tym z Bosakiem, Braunem, Korwinem i Kuleszą. Ogólnie rozmowa bardzo dobra, prosiłem, aby tonował ataki na nas, co obiecał uczynić. Umówiliśmy się na spotkanie i dłuższą rozmowę o kooperacji po wyborach. Nie wiemy na temat czego miałaby to być kooperacja, to po pierwsze. Po drugie, to są jakieś maile z trzeciej ręki i mamy wierzyć, że ich treść jest na rękę osobom, którym one wyciekły, bo to jest na rękę, prawda, PiSowi, żeby Konfederację gdzieś tam podkopać, nie mając w ogóle żadnego dowodu, czy to jest real talk. Dla mnie trochę za mało, a Konfederacja jest tak bardzo systemową partią, że jako jedyna atakowała między innymi wszystkie działania rządu a propos kowida, gdzie cała opozycja poza Konfederacją była za, nie tylko a propos kowida, ale również na przykład a propos sytuacji na Ukrainie. Konfederacja jako jedyna mówiła to, co inni politycy zaczęli mówić po roku, czyli na przykład, że możemy pomagać Ukrainie, ale powinniśmy się również umawiać na to, że za tą pomoc będziemy otrzymywać na przykład możliwość udziału w odbudowie Ukrainy, czy na przykład nie będzie takiej sytuacji jak ze zbożem, prawda, że ukraińskie zboże zalało polski rynek i zagroziło to bezpośrednio bezpieczeństwu żywnościowego Polski, bo jeżeli sytuacja by się powtórzyła jeszcze raz, to mogłoby być tak, że wielu rolników po prostu by zbankrutowało. Więc Konfederacja jest tak bardzo systemową partią, że jako jedyna, prawda, się sprzeciwia, sprzeciwiała w ostatniej kadencji najbardziej szkodliwym rzeczom, które były przez polski Sejm ratyfikowane razem z opozycją, która temu wszystkiemu aprobowała. Okej.
Mieli się też umówić na rozmowę o kooperacji po wyborach. Czyli przewracamy stolik, ale tak, żeby nic się nie rozlało. To brzmi jak jakaś wycięta scena z Ojca Chrzestnego, gdzie skorumpowani policjanci dogadują się z Vito Corleone, że za dnia owszem będą wrogami, ale wieczorem sobie usiądą wszyscy razem do kolacji. I dogadają się. To jeszcze o Stanisławie
No, nie będę komentował. Popłynął pan Karol trochę.
Tyszce z Konfederacji. Dwa zdania od Liroya.
Jeszcze ogrodzenie się przez takich ludzi jak Frędzel, Tyszka, i który, który jest po prostu, mam jak najgorsze zdanie o tym człowieku, po prostu tacy ludzie to są tacy, którzy oby jak najmniej takich ludzi w polityce, po prostu cyniczni ludzie, którzy przychodzą instrumentalnie, traktują politykę ludzi wszystkich. Do tego doszła cała reszta tych ludzi obok, a ja pamiętam, jak on strasznie skakał, ten Frędzelek, o, żebyście mnie chociaż tu wybrali coś tam, a jak chcieliśmy go zdjąć z jakiegoś stanowiska, to siedział na kolanach, płakał i powiedział, że ja wtedy wszystko, wyjdę wszędzie, pójdę wszędzie do PiSu, no te. Ty Frędzel się
Jest w tym zestawie
I tak bardzo pan Tyszka poszedł do, do PiSu, że teraz jest w Konfederacji, że w Konfederacji, która ma dużo mniejsze poparcie w społeczeństwie i ma dużo mniejsze możliwości na to, żeby zrobić jakąś karierę, pan Tyszka poszedł do Konfederacji i mamy wierzyć Liroyowi, który nie powiedział w sumie żadnych jakichś większych konkretów, tylko same ogólniki. No, nie będę tego komentował, przejdźmy dalej.
Konfederacji też Ireneusz Jabłoński, który w roku osiemdziesiątym ósmym zarejestrował się jako tajny agent wywiadu P R L. Czy Stanisław
Z tamtą poprzednią sprawą, o której tutaj pan mówi, pan Karol mówi a propos pana Ireneusza, jest to ciekawa sprawa. Osoba, która była tajnym agentem w P R L u, pod koniec osiemdziesiątego ósmego roku jako szpieg był przygotowywany do przerzucenia na obszar R F N. Nie byłem współpracownikiem S B rozumianej jako policja polityczna i nigdy nie donosiłem na kogokolwiek. Słowa pana Ireneusza z wywiadu na e, stronie wyborczej, którego niestety nie mogę pokazać, bo tam jest jakaś blokada, trzeba jakąś subskrypcję mieć wykupioną. I teraz tak, pan Ireneusz, osoba, która gdzieś tam popełniła błędy młodzieńczych lat, nie była tajnym agentem, tylko była zapisana do, prawda, agentury, ale to nie była agentura krajowa, tylko to była agentura międzynarodowa. No, po prostu trzeba to przyjąć jako błąd młodzieńczych lat i docenić również pana Ireneusza za działania, które po tym czasie prowadził, a nie tylko oceniać przez pryzmat jednego błędu młodzieńczych lat, bo jeżeli mielibyśmy tak każdego oceniać przez błąd młodzieńczych lat, no to prawda, nikt z nas nie mógłby nigdzie zasiadać. Nie ma ludzi idealnych i bez skazy.
Derehajło, szef Areczka z memów. Był wiceprezesem partii Porozumienie Gowina, które do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tworzyło z PiSem rząd. A sam Derehajło startował z komitetu PiS. A do memów pasuje idealnie, ponieważ jak ustalili dziennikarze, kandydat Konfederacji jeszcze jako wójt gminy Boćki był zatrudniony w Instytucie Naukowym i Akademickiej Sieci Komputerowej. Pracę tam miał mu załatwić Jarosław Gowin. W Akademickiej Sieci Komputerowej rolnik, który jest pszczelarzem, gawędziarzem, bo tak o sobie mówi, i gra w zespole ludowym. Teraz uwaga, zarobił tam ponad dwieście tysięcy. Dziennikarze ustalili, że nie musiał przychodzić do pracy, żeby pobierać pensję. Co jest logiczne, no bo kto mu wtedy tych pszczół pilnuje, tak? I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś taki miałby przewrócić stolik, przy którym ucztuje od dawna. Przecież on przyjdzie, ukłoni się, postawi słoik miodu i się dosiądzie. Do
No nie. Pan Derehajło w wywiadzie u Maszy możecie sobie posłuchać, trzydziestoczterominutowy, bardzo ciekawy i pozytywny wywiad, mówi o tym, że po prostu będąc, będąc u Gowina, będąc u Gowina, gdzie partia Gowina stała się, prawda, dawcą narządów dla PiSu, zawiódł się na Gowinie i partia Gowina zawsze miała podobne poglądy tak naprawdę do Konfederacji, miała podobny program i po prostu w tym wywiadzie mówi o tym, że do Konfederacji było mu najbliżej poglądowo i z Konfederacją miał najwięcej wspólnego, dlatego się odezwał do Konfederacji, czy może startować z ich list, czy też został zaproszony tam dokładnie, jak to się odbywało, jego udział w tym nie mam pojęcia. I teraz tak, czy Gowin był koalicjantem PiSu? No był. Czy to jest coś niewybaczalnego? Po prostu dał się nabrać tak samo jak inne wszystkie partie, które PiS wciągnęło. I teraz tak. Partia Gowina została po prostu połknięta, strawiona, porzucona, jak PiS się tylko posilił jej ludźmi, wziął tych, których dał radę kupić, a po prostu zresztą się rozstał. Jeśli chodzi o udział pana Derehajło w tych urzędach, skąd pobierał bardzo duże tam pieniądze, no to jeżeli mamy system, który można doić, no to nie dziwmy się, że ludzie go doją tak długo, jak mają takie możliwości. I teraz pytanie, czy pan Derehajło, idąc do Konfederacji, liczył się z tym, że dalej będzie ten system doił, jeżeli dojdzie do władzy, czy z tym, że chciałby coś zmienić? Posłuchajcie sobie tego wywiadu i wysnujcie sobie sami wnioski na ten temat.
tego z list PiSu w wyborach samorządowych startowali członkowie Konfederacji tacy jak Bartłomiej Pejo, czy Bogusław Domański, czy Robert Grzechnik, który jeszcze dwa miesiące temu należał do klubu radnych PiS. Że nie wspomnę o Krzysztofie Bosaku, który
Do pana Krzysztofa Bosaka zaraz dojdziemy. Ten pan Karol tak szybko leci, że ciężko mi tutaj, prawda, z moich notatek skorzystać. Trzech radnych startowało z list PiS, no bo mieli większe szanse na to, żeby wejść do samorządu i coś w nim zmienić. Ale to nie znaczy, że oni tam realizowali program PiSu i mieli pisowskie poglądy. Wystarczy posłuchać wypowiedzi tych ludzi i spojrzeć na to, co oni w tych samorządach robili. To, że ktoś był na listach PiSu, nie znaczy, że jest pisowcem i że ma pisowskie poglądy i prowadzi pisowską politykę.
jeszcze jako L P R, Liga Polskich Rodzin, był koalicjantem PiSu. Czy sam capo
<laughs> Bosak był koalicjantem PiSu w Lidze Polskich Rodzin. No był, to była pierwsza kadencja pana, pana Bosaka i w momencie, kiedy Liga Polskich Rodzin miała program, który chcieli realizować, wierzyli, że przy PiSie będą mogli to robić. Natomiast PiS ich wchłonął, tak samo jak partię Gowina, czy nie wiem, Samoobronę Leppera, czy Suwerenną Polskę chce wciągnąć, ale Suwerenna Polska się gdzieś tam zapiera rękami, nogami, trzyma się framug i drzwi, żeby się nie dać wciągnąć do pokoju. Bosak się sparzył, wie, że koalicja z PiS-em jest, nie ma najmniejszego sensu i głośno o tym mówi, że więcej tego błędu nie popełni, więcej się nie nabierze na to, że przy PiSie można realizować swój program. Nie, przy PiSie się można realizować tylko program PiSu, dlatego z PiS-em nie należy wchodzić po prostu w koalicję. No i teraz posłuchajmy tego, co pan Karol ma do powiedzenia. To jest najlepsze na koniec po prostu, nie?
di tutti capi, czyli Janusz Korwin-Mikke, który w polityce jest obecny od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Więc jeśli mamy
Pan Janusz Korwin-Mikke jest jednym duszkiem wymieniany z ludźmi takimi jak pani Anna Siarkowska, która była w PiSie, Wipler, który był w PiSie, Derhajło, który był w Porozumieniu i tak dalej. Oczywiście to, że ci ludzie tam w tym PiSie, prawda, nie realizowali pisowskiego programu i nie byli takimi zamordystami jak reszta PiSu, która głosowała właśnie między innymi za segregacją sanitarną, no to pan Karol wymienia pana Korwina jednym duszkiem w momencie, kiedy pan Korwin nigdy nie brał czynnego udziału w rządzeniu krajem, w momencie, kiedy pan Korwin w ogóle jest dłużej w polityce niż od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, bo on jeszcze w P R L-u działał, w ogóle on w P R L-u przecież siedział za to, że działał przeciwko rządom komunistycznym, więc to też jest dobra nobilitacja, jak na moje, jeżeli ktoś się komunie sprzeciwiał do tego stopnia, że siedział. I to jest śmieszna sprawa, bo pan Korwin był w pierwszym Sejmie wybranym w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W momencie, kiedy został wybrany z list U P R u, tam mieli dwa przecinek dwadzieścia sześć procent poparcia, to w następnych wyborach już Sejm ustanowił próg wyborczy w wysokości pięć procent, żeby taka sytuacja, że wchodzi właśnie Korwin, się nie powtórzyła. Korwin to była osoba, która zgłosiła ustawę lustracyjną, żeby ludzi, którzy działali dla rządu P R L u, prawda, z, obrazować, zlustrować społeczeństwu, że ej, zobaczcie, to są ludzie, którzy działali dla, e, dla P R L u. Być może nie chcecie, żeby tacy ludzie teraz rządzili Polską, bo jeżeli ludzie z układu przechodzą z jednego układu do drugiego, no to chyba nie jest dobry prognostyk, prawda? Więc pan Janusz Korwin-Mikke tak bardzo jest politykiem, <laughs> który buduje system rządzenia w Polsce, że był w Sejmie dwa razy, w pierwszej i w dziewiątej kadencji i siedział w P R L u. To jest taka, taka bardzo, tak bardzo osoba powiązana z systemem. No ale okej.
przyjąć, że Konfederacja to ludzie spoza systemu, to równie dobrze możemy przyjąć, że Sasin jest wielkim strategiem, a Kaczyński ma ukrytą rodzinę i pięcioro dzieci w Bułgarii. I ma sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, ale specjalnie się garbi, żeby lepiej widzieć problemy zwykłych Polaków. I Konfederacja miałaby przywrócić ten stolik? Oni mają u siebie ludzi, którzy ten stolik budowali, rzeźbili, heblowali, lakierowali. Oni mają ludzi, którzy chodzili do tartaku po te deski. Niczego nie przywrócą. Oni dostawią swoje nakrycia, z którymi już czekają od dawna. Oni są bardzo głodni i tylko przyniosą swoje sztućce.
Jest masakra po prostu. Konfederacja to jest partia, która nigdy nie rządziła, nigdy nie wchodziła do rządu, co najwyżej pojedynczy, e, pojedynczy działacze, natomiast tak jak wcześniej mówiłem, oni sami z tego PiSu odchodzili. Wipler odszedł sam, Derehajło odszedł sam, Derehajło w ogóle nie był w rządzie, Siarkowska odeszła sama. To jest jedyna partia poza układu z Magdalenki, to jest, to jest jedyna partia spoza układu generała Kiszczaka, e, gdzie jest poza PiSem, poza Platformą, poza P S L-em i poza Lewicą. Idąc dalej. Konfederacja, Konfederacja to jest jedyna partia, którą media zagłuszają, której w ogóle prawie nie pokazywali przed wyborami. Teraz to się trochę zmieniło, mam nadzieję, że to się zmieni, że będą mieli po prostu więcej możliwości docierania do, do wyborców. Konfederacja to jest tak bardzo partia, która budowała stolik, że albo sami odchodzili z partii, albo ich odsuwano za niesubordynację, tak jak Siarkowską, głosowali przeciwko najgorszym ustawom, jeżeli już byli w partii takich właśnie jak Siarkowska, która głosowała przeciwko segregacji sanitarnej i tak dalej. A to, że w pozostałych rzeczach głosowała zgodnie z dyscypliną partyjną, no to z jakiegoś powodu startowała z list PiSu, prawda? To, że startowała z list PiSu, bo może się zgadzała nawet w większości rzeczy, które tam są w programie PiSu napisane, to nie znaczy, że te rzeczy, które są dla niej gorsze niż te, te dobre, nie przeważają. Więc skoro pojawiło się kilka rzeczy właśnie takich jak segregacja sanitarna czy K P O i stwierdziła, że to jest dla niej ważniejsze niż pięćset plus, no to odeszła do Konfederacji. Pan Karol wymienił dziewięć osób z dziewięciuset dwudziestu kandydatów do samego Sejmu, gdzie na przykład Derehajło sam powiedział w wywiadzie po prostu u Mateusza Brzuski, że najbliżej jest mu do Konfederacji, dlatego startuje z list Konfederacji, ale dalej jest członkiem Porozumienia Gowina. To nie jest tak, że on od Gowina, od z partii Porozumienie wyszedł. On dalej jest z partii Porozumienie, tylko po prostu startuje z list Konfederacji. I można to skwitować takimi słowami, że dużo ludzi ideowych wierzy niewłaściwym partiom i daje się nabrać na piękne słowa prezesów. I na przykład jak prezes PiSu mówi na temat tego, jak bardzo oni są przeciwko Unii Europejskiej, a później przegłosowują traktat lizboński w dwa tysiące czwartym zdaje się roku, no to po prostu ludzie mogą mniej słyszeć o tych mniej medialnych rzeczach, a bardziej słyszeć to, co jest medialne, dlatego mogą się dawać nabrać na piękne i kwieciste słowa polityków. Nawet politycy mogą się nabrać na słowa polityków, ale ucząc się na błędach, po prostu z tego PiSu powychodzili. No i teraz podsumowując to wszystko, czy Konfederacja jest bardzo głodna koryta? Dlatego jej politycy odchodziliby od partii, w których mieliby większe szanse na budowanie swoich karier? No nie wydaje mi się. Dlatego są partią niezależną finansowo i są najbardziej finansowani z prywatnych majątków, a nie z y, subwencji, ze spółek czy z fundacji zagranicznych? No nie wydaje mi się, więc panie Karolu, wymienił pan dziewięć osób z dziewięciuset dwudziestu kandydatów do Sejmu.
I te dziewięć osób, prawda, wcale to, że one nawet jeżeli były w jakimś stopniu powiązane z systemem, to nie znaczy, że one go budowały. Te osoby z tego systemu się same ewakuowały, panie Karolu. To nie jest tak, że te osoby ten system budowały, także musi pan trochę bardziej poszukać, niestety. Powodzenia. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.